Ja to takie to można wrzucić na profil.
Może skoro są brawa, jak zawsze wchodzimy na scenę, ale to jeszcze poproszę jeszcze raz brawa dla Moniki za wygłoszenie Icebreakera. Monika musiała wygłosić swoją pierwszą mowę ze ścieżki Mistrzostwo Prezentacji, która powinna trwać od 4 do 6 minut. Dziękuję Ci bardzo za tą dzisiejszą mowę. Urobiłaś nas wszystkich. Powiedziałeś dzisiaj o zmianie. Co to jest zmiana? Myślę, że Monika dzisiaj dokonała tej zmiany. Jest to zmiana polegająca na tym, że wkroczyła na ścieżkę toastmasteringu. Nie powiem pathways, bo to się źle niektórym kojarzy. Monika wygłosiła tego swojego pierwszego icebreakera, tą swoją pierwszą mowę, której głównym celem było po prostu to, żeby wyjść, wygłosić mowę w dowolnym stylu, na dowolny temat, najlepiej o sobie i przetrwać. Więc sami powiecie, czy Monika zrealizowała ten projekt. Wyszła? Wyszła. Wygłosiła ciekawą, inspirującą mowę? Wygłosiła. Czy przetrwała? Przetrwała. I chciałbym powiedzieć, co najbardziej mi się spodobało w Twojej mowie. Przede wszystkim było to, że Twoja mowa była inspirująca, zachęciłaś nas do wyjścia ze swojej strefy komfortu, do tego, aby nie bać się zmian. Poruszyłaś drugim takim ważną rzeczą jest to, że poruszyłaś temat, który dotyczy nas wszystkich. Każdy z nas w życiu dokonuje zmian, czy tego chcemy, czy nie, i każdy z nas mniej lub bardziej tych zmian się czasami boi. Bardzo na plus jest też w Twojej mowie to, że zawarła się w niej rada i przesłanie. Rada, żebyśmy pamiętali o tym, że ludzie myślą tylko o sobie. Jeden mały minusik, no to to, że brakowało Ci kontaktu wzrokowego, ale to przy pierwszej mowie, przy icebreakerze to nie jest jakby jakiś wielki minus. Kolejnym plusem jest to, że połechtałaś ego rozmówców, znaczy słuchaczy, mówiąc, że trafiłaś do inspirującego grona. Dziękujemy Ci za ten komplement. Taki zwrot, taka właśnie sztuczka, że tak powiem, no, polega na urobieniu rozmówców, znaczy słuchaczy, przepraszam. No i buduje sympatię między tobą a słuchaczami. Reasumując, wyszłaś, wygłosiłaś mowę, przetrwałaś. Mało tego, ta mowa była inspirująca, dałaś nam radę, dałaś komplement słuchaczom. Czyli dokonałaś dzisiaj zmiany, dokonałaś też zmiany u siebie, dokonałaś też zmiany w klubie Toastmasters Centrum, bo oto przywitaliśmy nowego, interesującego członka, członkinię. Zyskaliśmy właśnie kolejną ciekawą osobę, więc dziękuję Ci za to. Zapraszamy do naszego sklepiku inspiracji i czekamy na więcej.